Pępek. Pępek.
Cześć, jestem Ai. Miło mi, jak leci? A więc, co podoba Ci się w Twoim kraju? Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić kilkoma moimi ulubionymi rzeczami związanymi z mieszkaniem w Polsce i kilkoma ulubionymi polskimi słowami. Pierwszą rzeczą, która mi się podoba, jest jedzenie. Polskie jedzenie jest bardzo dobre. Na przykład żurek, naleśniki, gołąbki. Ale najbardziej podoba mi się bigos. Lubię go najbardziej, bo przypomina mi moją babcię w Japonii. Warzywa, owoce i sery są również bardzo dobre. Po drugie, pociągi i tramwaje nie są tak zatłoczone, nawet w godzinach szczytu. Przynajmniej w porównaniu z Japonią. Mieszkałam kiedyś w Osace, w centrum miasta i metro w godzinach szczytu było prawdziwym piekłem. Codziennie martwiłam się, że moje ciało się rozpadnie. Z powodu zatłoczonych pociągów byłam zmęczona jeszcze przed rozpoczęciem pracy. Po trzecie, tak jak mówię, wiele polskich kobiet jest pięknych, a mężczyzny są mili, bardzo mili. Na przykład otwierają drzwi kobietom. Dzieci są słodkie jak aniołki.
Aniołki.
Oto pięć naszych ulubionych polskich słów. Pierwszy z nich to pępek. Pępek. Następny to jako tako. Jako tako. Trzeci to pociąg. Pociąg. I ostatnie z nich to nazwa warzywa. Czy potrafisz zgadnąć? To jest Bakłażan. Bakłażan.
Bakłażan, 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 bakłażan. Pępek, jako tako, pociąg, bakłażan.
Powodem, dla którego je lubię, jest to, że są podobne do japońskiej wymowy i są kawaii.
Bardzo kawaii.
Dla mnie najtrudniejszym słowem w wymowie jest brzuch.
Brzuch.
皆さんの好きな日本語は何ですか？
I teraz tak.
Dzisiaj koniec. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Bye bye.